Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o akcesoriach dla chomików. Chomiki to małe, urocze stworzenia, które mogą być wspaniałymi zwierzakami. Jednak, aby zapewnić im szczęśliwe i zdrowe życie, potrzebują one odpowiednich akcesoriów. W tym filmie omówię najważniejsze akcesoria dla chomików, takie jak klatka, kołowrotek, miseczka na jedzenie i wodę, domek i zabawki. Podzielę się również kilkoma wskazówkami, jak wybrać odpowiednie akcesoria dla Twojego chomika. Zapraszam do oglądania! Chomiki to małe stworzenia, ale potrzebują wystarczająco dużo miejsca, aby się bawić i ćwiczyć. Minimalny rozmiar klatki dla chomika to czterdzieści centymetrów na trzydzieści centymetrów na trzydzieści centymetrów, ale większa klatka jest zawsze lepsza. Klatka powinna być wykonana z metalu lub plastiku i mieć solidne dno. Unikaj klatek z drewnianym dnem, ponieważ chomiki mogą je przegryźć. Chomiki potrzebują diety składającej się z peletów dla chomików, świeżych owoców i warzyw oraz niewielkiej ilości nasion i orzechów. Peletki dla chomików powinny stanowić większość ich diety, ponieważ są one wzbogacone o wszystkie składniki odżywcze, których potrzebują. Świeże owoce i warzywa, takie jak jabłka, banany, marchewki i brokuły, zapewnia im niezbędne witaminy i minerały. Nasiona i orzechy należy podawać tylko jako smakołyki, ponieważ są one bogate w tłuszcz. Chomiki są bardzo czystymi zwierzętami i regularnie się pielęgnują. Jednak nadal ważne jest, aby zapewnić im czyste i higieniczne środowisko. Należy czyścić klatkę chomika raz w tygodniu, a kuwetę codziennie. Do czyszczenia klatki należy używać łagodnego mydła i wody. Unikaj używania ostrych chemikaliów, ponieważ mogą one zaszkodzić chomikowi. Chomiki są bardzo aktywnymi zwierzętami i potrzebują dużo ruchu. Ważne jest, aby zapewnić im różnorodne zabawki, aby mogły się bawić i ćwiczyć. Dobre zabawki dla chomików to kołowrotki, tunele i piłki. Możesz również dać swojemu chomikowi kilka gałazek do żucia, co pomoże mu utrzymać zdrowe zęby. Chomiki są zwierzętami towarzyskim i lubią spędzać czas ze swoimi ludźmi. Ważne jest, aby regularnie obchodzić się ze swoim chomikiem, aby mógł się oswoić.
Kiedy po raz pierwszy przyniesiesz chomika do domu, daj mu kilka dni na osiedlenie się, zanim zaczniesz go brać na resę. Po kilku dniach możesz zacząć powoli go oswajając, trzymając go na rekach przez krótkie okresy czasu. W miarę jak chomik będzie się oswajał, możesz zacząć spędzać z nim więcej czasu. Posiadanie chomika może być satysfakcjonującym doświadczeniem. S A to małe, urocze stworzenia, które mogą być wspaniałymi towarzyszami. Zapewniając swojemu chomikowi odpowiednia opiekę, możesz pomóc mu żyć długim i szczęśliwym życiem. Chomiki to małe stworzenia, które potrzebują dużo ruchu i stymulacji umysłowej. Zabawki S A świetnym sposobem, aby zapewnić im rozrywkę i pomóc im zachować zdrowie. Istnieje wiele różnych rodzajów zabawek dla chomików, więc możesz wybrać te, które najlepiej odpowiadają potrzebom twojego zwierzaka. Oto kilka popularnych zabawek dla chomików. Koła biegowe. Koła biegowe to klasyczna zabawka dla chomików. Zapewniają one chomikom dużo ruchu i pomagają im spalić energię. Wybierając koło biegowe, upewnij się, że jest ono odpowiedniej wielkości dla twojego chomika i że nie ma żadnych przerw, w które chomik mógłby włożyć łapę. Piłki. Piłki to kolejna świetna zabawka dla chomików. Chomiki uwielbiają ganek piłki i bawić się nimi. Wybierając piłkę, upewnij się, że jest ona wykonana z bezpiecznego dla chomików materiału i że nie jest zbyt mała, aby chomik nie mógł jej połknąć. Tunele. Tunele to świetny sposób, aby zapewnić chomikom stymulację umysłową. Chomiki uwielbiają biegać przez tunele i odkrywać nowe miejsca. Możesz kupić gotowe tunele dla chomików lub zrobić je samodzielnie z rolek po papierze toaletowym lub ręcznikach papierowych. Domki. Domki to świetne miejsce dla chomików, aby odpocząć i się schować. Możesz kupić gotowy domek dla chomika lub zrobić go samodzielnie z pudełka po butach lub drewnianej skrzynki. Gryzaki. Gryzaki są ważne dla chomików, ponieważ pomagają im ścierać rzeby. Możesz kupić gotowe gryzaki dla chomików lub dać im gałązki drzew owocowych, bez pestek. Jeśli musisz przetransportować swojego chomika, ważne jest, aby zrobić to w bezpieczny i komfortowy sposób. Oto kilka wskazówek dotyczących transportu chomików. Użyj odpowiedniego transportera. Transporter dla chomika powinien być wykonany z bezpiecznego dla chomików materiału i mieć wystarczająco dużo miejsca, aby chomik mógł się swobodnie poruszać. Transporter powinien mieć również otwory wentylacyjne, aby chomik mógł oddychać. Wyściółka transportera. Wyściółka transportera pomoże chomikowi czuć się bardziej komfortowo i bezpiecznie.
Możesz użyć miękkiego materiału, takiego jak ręcznik lub koc. Zapewnij chomikowi wodę i jedzenie. Jeśli podróżujesz dłużej niż godzinę, powinieneś zapewnić chomikowi wodę i jedzenie. Możesz umieścić w transporterze mała miseczkę z woda i trochę karmy dla chomików. Trzymaj chomika z dala od bezpośredniego światła słonecznego i ekstremalnych temperatur. Bezpośrednie światło słoneczne i ekstremalne temperatury mogą być niebezpieczne dla chomików. Jeśli podróżujesz samochodem, trzymaj chomika z dala od bezpośredniego światła słonecznego i upewnij się, że temperatura w samochodzie jest komfortowa. Oprócz zabawek i transporterów, istnieje wiele innych akcesoriów, które możesz kupić dla swojego chomika. Oto kilka popularnych akcesoriów dla chomików. Miska na jedzenie i wodę. Chomiki potrzebują miski na jedzenie i wodę. Możesz kupić gotowe miski dla chomików lub użyć małych miseczek lub kubków. Kuweta. Chomiki potrzebują kuwety, aby załatwiać swoje potrzeby. Możesz kupić gotowa kuwetę dla chomików lub użyć małego pudełka po butach lub plastikowego pojemnika. Podłoże. Podłoże jest ważne dla chomików, ponieważ pomaga im utrzymać czystość i ciepło. Możesz kupić gotowe podłoże dla chomików lub użyć trocin, siana lub papierowych ręczników. Preparat do czyszczenia klatki. Preparat do czyszczenia klatki pomoże Ci utrzymać klatkę Twojego chomika w czystości. Możesz kupić gotowy preparat do czyszczenia klatki dla chomików lub użyć roztworu wody z mydłem. Chomiki to świetne zwierzęta domowe, które mogą zapewnić wiele radości. Zapewniając swojemu chomikowi odpowiednie zabawki, akcesoria i opiekę, możesz pomóc mu żyć długim i szczęśliwym życiem.